To jest ranking wszystkich akcesoriów, jakie powstały do The Sims 4. Genialne, średnie, bardzo słabe. Które to są? Jakie warto jeszcze kupić? Trochę ich powstało przez te lata, dlatego nie przedłużając, zabierzmy się do oceny każdego z nich. Ja jestem SimArtur i zapraszam do oglądania. Na początek zróbcie mi przyjemność i kliknijcie łapkę w górę oraz napiszcie dwa słowa w komentarzu pod filmem. Będzie mi mega miło. Przyjrzyjmy się każdemu z akcesoriów i na koniec oceńmy od 1 do 5 gwiazdek. Akcesoria wytworne przyjęcie. To zdecydowanie modowy zestaw. 21 obiektów z trybu kupowania i dodatkowo 12 obiektów z trybu budowania. Jeśli lubisz organizować simowe przyjęcia, to będzie idealne. Eleganckie i błyszczące garnitury oraz sukienki i równie elegancki zestaw mebli. Nie są to moje ulubione akcesoria, ale nie są też najgorsze. Myślę, że zasługują na 3 gwiazdki. Perfekcyjne patio. To akcesoria trochę inne od poprzednich, bo tutaj jest aż 32 obiekty z trybu budowania, 12 obiektów trybu Stwórz Sima oraz wyjątkowy bonus. Dwie wanny typu jacuzzi, w której możecie spędzać czas z wieloma simami jednocześnie. Oczywiście jest to też nowym miejscem do bara bara. Myślicie, że romantycznie? Poza tym wiele mebli ogrodowych i ładne rośliny w donicach, plus kilka stroi kąpielowych. Przez to, że ja ciągle używam tych obiektów z tych akcesoriów, gdy aranżuję jakiś ogród, to zasługują na mocne 4 gwiazdki. Kuchnia na wypasie. Tym razem prawie porówno. 29 obiektów trybu Stwórz Sima, nowe fryzury i ubrania w codziennym stylu. Takie luźne, niewymagające. Jak dla mnie nie jest to mocna strona tych akcesoriów. Ale do tego 23 obiekty z trybu budowania, nowoczesne szafki kuchenne, lodówka, kuchenka, ociekacz na naczynia i kilka innych dodatków, które w pełni mogą wyposażyć każdą kuchnię. Moim ulubionym obiektem są książki kucharskie i wielki obraz z różnymi wzorami. Oczywiście najważniejszym obiektem z tego zestawu jest nowe urządzenie w postaci maszynki do lodów i możemy ich zrobić aż 30 rodzajów. Pomysł ciekawy, ale wydaje mi się, że rozmiar lodów nie jest proporcjonalny do simów. Meble są ładne, ale reszta raczej do mnie nie przemawia. Tylko 2 gwiazdki. Upiorności. To akcesoria o tematyce Halloween. Mnóstwo tu obiektów, bo aż 38 z trybu Stwórz Sima z mega ładnymi, dokładnymi kostiumami, makijażami, butami oraz akcesoriami. Do tego 34 obiekty trybu budowania, obrazy, nagrobki, zasłony, wszystko utrzymane w bardzo mrocznym stylu. Ciekawym elementem jest miska ze słodyczami, która sama zdecyduje, czy możesz wziąć cukierka, czy dostaniesz psikusa. No i stanowisko do wycinania dyń. Całość przyjemna i co roku wracam do tych przedmiotów w jesienne wieczory. Zasłużone 4 gwiazdki. Akcesoria kino domowe. Zaznaczam, domowe. To jest ciekawy zestaw i owszem, kolorowa zawartość może mało kojarzyć się z salą kinową, ale tu właśnie o to chodzi. 27 obiektów z trybu Stwórz Sima jest utrzymanych w luźnym stylu boho. I to właśnie mi się podoba. Do tego 35 z trybu budowania świetnie pasuje. Wiele kolorowych mebli z kwiatowymi motywami, które wyglądają całkiem ciekawie. Dwa wielkie ekrany z projektorem, by móc także w ogrodzie zrobić sobie wieczór filmowy z popcornem i genialne plakaty filmowe. To właśnie dzięki nim, jeśli do końca nie tego oczekiwaliście, możemy stworzyć prawdziwą salę kinową. Zresztą by to zrobić, naprawdę niewiele potrzeba. Ciągle z tego korzystam, dlatego 5 gwiazdek.
Romantyczny ogród. Ładne ubrania w eleganckim stylu. I wreszcie nowe kwiaty, żywopłoty, ozdoby do ogrodu. Wszystko wygląda niesamowicie i ma wiele wersji kolorystycznych. Uwielbiam też rzeźby, kolumny, fontanny. Wspaniały klimat powstał w moich parkach i ogrodach właśnie dzięki tym akcesoriom. Zdecydowanie 5 gwiazdek. Pokój dzieciaków. 30 obiektów w trybie tworzenia sima i 41 z trybu budowy. Przyznam, że jest inaczej niż się spodziewałem. Ubrania są zwykłe, trochę nijakie, może tylko koszulka z jakimś idolem jest ciekawym pomysłem. Meble jakieś takie ciężkie, masywne, w ogóle nie kojarzą mi się z pokojem dzieciaków. Jedynie koszulka sportowa zamknięta w ramce ratuje honor tych akcesoriów. Dla mnie to tylko 2 gwiazdki. Zabawa na podwórku. Jeśli chodzi o ubrania, to są dość neutralne i do wielu strojów będą pasowały. Mam nawet kilka ulubionych. Fryzury też nie są jakieś najgorsze, a jeśli chodzi o tryb budowania, to niewiele tam jest. Kilka mebli, kilka kwiatków doniczkowych i różne małe akcesoria. Oczywiście najważniejsze są dwie wodne ślizgawki, które faktycznie są tą mocną stroną, ale moim ulubieńcem jest średni, klasyczny płotek. Oczywiście najlepiej w białym kolorze. Po prostu nie wyobrażam sobie, że mogłoby go nie być w mojej rozgrywce. Ze względu na to, że mam bardzo mieszane uczucia co do całej zawartości, daję tylko 3 gwiazdki. Styl dawnych lat. Na początku nie byłem przekonany, ale jak już się zdecydowałem na nie, to zmieniłem zdanie. Ładne fryzury i ubrania stylizowane na lata 30. Długie sukienki, ponadczasowy zegarek, pełna elegancja. W trybie budowania biel, czerń i złoto. Wszystko eleganckie i spójne. Bardzo podoba mi się cały ten zestaw. A meble doskonale wyglądają razem w zestawie, jak i pojedyncze w zestawieniu z innymi. Dodatkowym atutem jest lokaj, który się tu pojawia i może z nami zamieszkać, by być na każde zawołanie. Tak, wiem. Przecież mógłby być w grze podstawowej. Ale właśnie dlatego, że nie ma, a pojawia się tutaj, to daje nam mocny pakiet z pokaźną ilością przydatnych rzeczy. 5 gwiazdek. Wieczór na kręgielni. To ciekawa propozycja. W trybie Stwórz Sima jest 21 ubrań i akcesoriów typowych dla graczy w kręgle. Koszule w pasy, specjalne buty i tak dalej. Razem z trzema nowymi fryzurami robią fajny efekt. W trybie budowania mamy 35 obiektów typowych dla wyposażenia kręgielni. Tak trochę w stylu lat 60. Ale nie tylko, bo niektóre z nich spokojnie można wykorzystać do innych aranżacji. No i oczywiście tor do gry w kręgle. Myślę, że to ciekawe miejsce za dobre 4 gwiazdki. Akcesoria fitness. Zwiastun wygląda ciekawie, ale zawartość już niezupełnie. Dosłownie kilka ubrań do ćwiczeń, które niczym się nie wyróżniają i dwie fryzury. W trybie budowania jest kilka mebli łazienkowych i parę ozdób. Jedyną nowością jest ścianka wspinaczkowa, która ostatecznie mnie nie zachwyciła, oraz słuchawki do słuchania muzyki. Według mnie nie są to dobre akcesoria. Dlatego jedna gwiazdka. Akcesoria małe dzieci. Jak już sam tytuł nam sugeruje, dotyczy małych dzieci. Dostajemy tylko 19 obiektów trybu budowania i 31 z trybu Stwórz Sima. W obiektach nie ma specjalnie nic ciekawego. Jedynie fajne trzy małe plecyki zabaw, urocze balony czy ładny grill. I w sumie to tyle. Ciekawie zapowiadany basen z piłeczkami ma okropnie płaską powierzchnię, która bardzo zniechęca. Jeśli chodzi o ubrania i fryzury dla maluchów, to są ładne, Niektóre całkiem urocze, a to ważne, bo w podstawie jest mało ubrań dla małych dzieci. Niestety całościowo wygląda trochę jak taki zapychacz. Myślę, że dwie gwiazdki za te ubrania będą odpowiednie. Wielkie pranie. Ta nazwa dobrze oddaje charakter całych akcesoriów, które krążą wokół prania. I wiem, dla niektórych może to być kolejny niepotrzebny obowiązek do realizowania, ale też fajny szczegół, którym możemy ubogacić życie simów. W trybie Stwórz Sima jest ok, ubrania luźne, takie domowe, idealne do codziennych obowiązków. Natomiast w trybie budowania znajdziemy automatyczną, funkcjonalną pralkę oraz suszarkę do ubrań. Poza tym ciekawe elementy ozdobne, jak szczotka ze zmiotką, dwie robocze umywalki, wiadro z detergentami oraz inne przytulne, ciepłe mebelki do sielskiego domu. Dla mnie są niezbędne i nie wyobrażam już sobie, że moi simowie mogliby nie robić prania. Zdecydowanie 5 gwiazdek. Mój pierwszy zwierzak. Są to dobre akcesoria, które ciekawie uzupełniają dodatek psy i koty oraz nowe urocze meble. To, co najbardziej przyciąga, to małe zwierzątka jak mysz, chomik, jeż i inne małe zwierzątko. Ogólnie są ok, ale szkoda, że trzeba mieć dodatek psy i koty, by w pełni cieszyć się zawartością. Dlatego tylko 2 gwiazdki. Akcesoria Moschino, czyli współpraca z tą marką. A z taką współpracą różnie bywa, ale w tym przypadku to był strzał w dziesiątkę. Ubrania z tego zestawu są odważne i bardzo dopracowane. Wprost oddają klimat tej marki. Są też nowe fryzury w bardzo modowym stylu. Mnie to przekonuje. Do tego piękne meble, okna i dodatki w nowoczesnym, trochę loftowym stylu. To wszystko wraz z wieloma wariantami ekranów, jako tła do robienia zdjęć, studyjne lampy, nowy profesjonalny aparat czy sterta gazet, to wszystko wygląda idealnie, ale to ciągle nie wszystko. Dochodzi nam nowa kariera fotografa mody oraz możemy otworzyć własne studio. Tak dużo i tak dobrej jakości to chyba jeszcze nie było. I wiecie co? To są chyba nawet moje ulubione akcesoria. Koniecznie 5 gwiazdek. Kompaktowe wnętrza. Z ubrań to nic ciekawego się nie znajdzie, podobnie jak fryzury, które są kopią dla każdej grupy wiekowej. Jednak sytuacja poprawia się w trybie budowania. Ładne, nowoczesne meble w ciekawych kolorach pasują do wielu wnętrz. Jednak nowością są modułowe meble oraz składane łóżko, no i oczywiście nowy typ parceli, który potrafi być wielkim wyzwaniem. Dlatego mocne 3 gwiazdki za te przyjemne meble. Włóczkowe historie. Całkiem sporo tu dziergania. Przede wszystkim nowością jest tu sklep internetowy dla twórców i możliwość wytwarzania różnych przedmiotów z włóczki. Ubrania chyba wszystkie są ręcznie wykonane, a fryzury nie najgorsze. W trybie budowania jest znacznie mniej rzeczy, ale są bardzo tematyczne i pasują do domowej pracowni krawieckiej. Ale przecież najważniejsze, że simowie mogą sami tworzyć ubrania i ozdoby. Dobre 3 gwiazdki. Zjawiska paranormalne to mocno klimatyczne akcesoria, fajne stroje i fryzury, które idealnie pasują do ezoterycznego sima. Meble i ozdoby także są bardzo w klimacie magii, czy raczej wysokiej duchowości. A poza tym świetna tapeta, seanse spirytystyczne i podejmowanie kariery, w której to wyganiacie duchy z domów innych simów. Jeśli lubisz nadnaturalne klimaty, to będzie idealny zestaw. Całe 4 gwiazdki.
Domowy kucharz to najnowsze akcesoria, które były zapowiadane lepiej niż ostatecznie wyszło. Ubrania i fryzury są ok w stylu prawdziwego szefa kuchni. W trybie budowania też są ładne przedmioty, ale brakuje mi tutaj tego czegoś. Ot po prostu kolejna kuchnia i nic więcej. Wydaje mi się, że można było lepiej dopracować te akcesoria. Dlatego niestety, ale tylko dwie gwiazdki. A wy co myślicie? Jakie według was są najlepsze akcesoria, które powstały? Ciekawy jestem waszego zdania. Podsumowując, akcesoria wyszły różnie. Na szczęście nie wszystko wyszło średnio i są też te, które zostały wykonane doskonale. Chociaż niestety kilka bardzo słabo. Dlatego serdecznie wam polecam te z 5 i 4 gwiazdkami, a te poniżej to co najwyżej z promocji. Dziękuję wam, że tu ze mną jesteście i pamiętajcie o łapce w górę, jak wam się dziś podobało. Niedługo kolejny film, a teraz trzymajcie się kochani i do następnego.